Potrzeby, które pozwalamy sobie zaspokoić tylko jak jesteśmy chorzy. A my uczymy naszych uczestników naszego programu, jak zaspokajać te potrzeby regularnie, bez bycia chorym. I mamy sesję na temat życia i śmierci i umierania. Jak Epikur powiedział, sztuka dobrego życia i sztuka dobrego umierania to to samo. Czyli te same umiejętności są nam potrzebne do życia, co do umierania. Carl zawsze podkreślał, że jako kultura mamy bardzo dużo niezdrowych przekonań na temat śmierci i umierania. I dlatego niewielka zmiana tutaj może dać duże pole do poprawy. Także mamy w ogóle duże pole do poprawy jako kultura. Ale on podkreślał też, że śmierć jest zupełnie bezpieczna. Jeszcze nikt nikomu się najwyżej może 2-3 razy umierał, ale w końcu umarł każdy, tak? Także nie bójmy się, uda nam się, tak? Nie martwmy się. Także mówimy o tym, jak sobie skutecznie radzić z negatywnymi emocjami, jak lęk, strach, zamartwianie się, złość, rozpacz i poczucie winy oraz jak sobie wyjaśnić, co to jest zdrowe wybaczanie, bo jest wiele nieporozumień na temat wybaczania. Też mówimy o, szczególnie Maciej jest wielkim ekspertem tutaj krajowym, na temat radzenia sobie metodami niefarmakologicznymi, z bólem, z dusznością, z nudnościami, ze zmęczeniem, które są związane z chorobą nowotworową i jej leczeniem. Oczywiście nie zachęcamy do odstawiania leków przeciwbólowych. My uczymy tych metod w uzupełnieniu leczenia farmakologicznego, ale wiele osób znajduje, że po tych metodach mogą zmniejszyć dawki tego leczenia farmakologicznego, a czasami nawet je zupełnie odstawić. Mówimy o tym, jak rozszerzać system wsparcia i też umiejętności komunikacji z naszymi bliskimi. Carl Simonton już rozpoczął swoją pracę w 1971 roku tymi metodami. Oczywiście je udoskonalał, ale już w 1973 roku zaczął wymagać, żeby każdy pacjent przyprowadził ze sobą osobę, główną osobę wspierającą, czy to małżonka, czy to przyjaciela, czy to dziecko, czy to rodzica. Tworzenie osobistego planu zdrowienia, żeby żyć w harmonii i potem jest też na tej samej sesji robimy sesję z zabawą i śmiech. Zabawa i śmiech, Carl zawsze podkreślał, że to nie są dowolne zajęcia, to są zajęcia obowiązkowe. Tak? I następnie mówimy, jak to wszystko przełożyć i kontynuować w życiu po sesji.
To przeskoczymy sobie. Jedną z takich elementów, który uczymy, to właśnie śmiech jest najlepszym lekarstwem. Naprawdę bardzo polecamy i wiemy, że śmiech pobudza, natychmiast pobudza te komórki naturalnych zabójców. To się dzieje natychmiast. My z Carl Simonton i ja byliśmy na takim rejsie żaglówką po Mazurach. Ale wyrzucili nas z łódki, bo za dużo się śmialiśmy i powodowaliśmy zbyt duży rozkołys. I właśnie, ale co? Ale nasze komórki naturalni zabójcy były coraz bardziej aktywne. Tu jest wykres pokazujący, że im bardziej się śmiejemy, tym nasze komórki naturalni zabójcy są bardziej aktywne. Wiemy, że po śmiechu półtorej godziny, 4 godziny później jeszcze 27 różnych genów związanych z aktywnością komórek naturalnych zabójców jest pobudzona. Tak? Także to jest niezwykle istotne. Ale czasami też mówimy o czymś takim, co się nazywa nieuwarunkowana świadomość. Czyli uczymy naszych pacjentów, żeby przeznaczyli trochę czasu dziennie na robienie nic. Tak? Ale nie tak, już południe, ja nic nie zrobiłam. Obiad nieugotowany, dom nieposprzątany. Nie, nie, to nie takie. Ja po prostu przeznaczam 5, 10, 15, 20 minut na to, że po prostu nie będę robił nic. I tego się nauczyłem od takiego mnicha tybetańskiego. I ta mądrość była czerpana z filozofii buddyjskiej mającej 2600 lat. Ale potem sobie przypomniałem, robiąc wykłady w Polsce, że przecież mamy swoją tradycję, że czasami sobie siedzę i myślę, a czasami sobie ino siedzę. I właśnie ta polska tradycja, se ino siedzieć, tak? Przez te 5-10 minut, to jest właśnie to. Już <clears throat> teraz podkreślając, że oczywiście istnieje duża potrzeba i terapia nasza simontonowska wybiega naprzeciw tym potrzebom i jest bardzo z powodem to stosowana do różnych zaburzeń i może być też stosowana też u ludzi zdrowych bardzo dobrze, do tego, żeby się lepiej cieszyć życiem. <clears throat> Ale główną barierą dla pacjentów jest brak świadomości, że takie interwencje w ogóle istnieją. Tak? My nie wiemy, że coś takiego jest, także jestem wdzięczny, że mogę się dzielić tym z Państwem. Lekarze o tym nie wiedzą, że mogą wysyłać do psychoonkologów. No, w Kamiennej Górze jest dużo lepiej pod tym względem. I teraz tak, pacjenci sami uważają, że sobie radzą najlepiej, jak potrafią. Każdy z nas, jeżeli miał jakikolwiek problem w życiu, to nie wydawało mu się, że można lepiej sobie z tym radzić, niż sobie w danym momencie radził, tak?
Ale są, tak? <clears throat> I można te umiejętności rozszerzyć i są technologie, które pozwalają nam to robić. I my chcemy, żeby takie psychoonkologiczne interwencje były częścią interwencji onkologicznej obok chemioterapii, radioterapii, chirurgii, hormonoterapii, immunoterapii, tak? I teraz to już sobie odpuścimy. Karl często kończył swoje wykłady tym: nie pozwólmy, by to, czego jeszcze nie wiemy, powstrzymywało nas od stosowania tego, co już wiemy. I dziękuję Państwu bardzo. Bisu nie będzie, ale może parę pytań, jeżeli są, to... Tak.
Chciałam zapytać, czy nadal możemy utrzymywać, że istnieje osobowość nowotworowa? Bo coraz częściej czytam, że nawet bardzo mocną negację, że absolutnie nie.
Znaczy nie ma... Było wiele we wczesnych badaniach w latach 70., też wtedy, kiedy Karl pisał tą swoją książkę Triumf Życia, było wiele badań, które mogły wskazywać na to, że coś takiego jest. Przede wszystkim, co to jest osobowość? Trudno, jest wiele teorii osobowości, także nie ma dobrych badań. Ogólnie w naszym podejściu my nie zwracamy uwagi na to, czy jest osobowość nowotworowa, czy nie. My wiemy, że są rzeczy sprzyjające zdrowieniu z nowotworu i się skupiamy na tym. Także ja w ogóle bym się nie zgłębiał tego tematu, ponieważ nie jest to, co nam pomaga. To nam pomaga, to skupienie się na tym właśnie, by doskonalić to, co już wiemy, że nam pomaga.